Przechodzimy, proszę Państwa, do punktu 14 porządku obrad. Jest to punkt, który został wprowadzony. Jest to podjęcie uchwały w sprawie przekazania skargi do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Białymstoku na uchwałę w sprawie regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków na terenie miasta Bielsk Podlaski. A więc tu stosowne dokumenty dotyczące projektu tej uchwały zostały dostarczone Państwu po posiedzeniach komisji. Chcę powiedzieć, że w tym punkcie obrad jest z nami pan wiceprezes Daniel Trofimiuk z Przedsiębiorstwa Komunalnego. Jeśli będziecie Państwo mieli pytania, po prostu pewnie pan wiceprezes nam wyjaśni. Tylko powiem, że prokuratora rejonowa skierowała skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Białymstoku. Sąd jako organ niewłaściwy przekazał to do burmistrza miasta, a ponieważ skarga dotyczy uchwały Rady Miasta, to burmistrz miasta przekazuje do Rady Miasta, żeby za pośrednictwem Rady ponownie ta skarga została przekazana do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Otwieram dyskusję. Nie ma zgłoszeń do dyskusji, a więc, proszę Państwa, zamykam dyskusję i projekt uchwały poddaję pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę przycisnąć przycisk za i podnieść rękę. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuje się i podnieść rękę. I kto jest przeciw, też proszę przycisnąć przycisk przeciw i wstrzymuje się. Przepraszam, ale informuję, że w głosowaniu jawnym za podjęciem uchwały głosowało 21 radnych, przeciw 0, wstrzymujących się 0, a więc uchwała została podjęta.